Nie zapomnij zostawić łapki oraz subika. Cześć, witam serdecznie na moim kanale, z tej strony BeneboX. Ostatnio pisaliście pod moim filmem o tym, żeby otworzyć skrzynki właśnie na tej stronie, bo podobno jest duża szansa na trafienie lepszego skina, na lepszy profit. Także oto dzisiaj postanowiłem właśnie wpłacić sobie pięćdziesiąt euro, zobaczyć, czy faktycznie się sprawdzi, czy faktycznie wypadnie jakiś dobry skin, jakaś dobra skórka. Może polecimy z kosą. No, w to oczywiście nie wierzę, bo kosa to u mnie się nie trafiła jeszcze i chyba się raczej nie trafi. Bynajmniej nie wiem, czy na tej stronie coś w ogóle dobrego wpadnie. Ale jeśli wpadnie, to oczywiście nie zapomnę o Was i myślę, że coś Wam rozdam. Ja tylko jeszcze przypomnę o trwającym, powiedzmy, konkursie na skrzynkę i na klucz, który jest dwa albo trzy filmy wcześniej. Możecie sobie oczywiście wejść i zgarnąć skrzynkę z kluczem. Ja tylko przypomnę jeszcze oczywiście o Insta oraz o Facebooku, o subowaniu, zapraszaniu znajomych, kolegów, koleżanek, rodzinę, bo już niedługo będzie naprawdę mega duży giveaway. Jeszcze dokładnie nie wiem co, ale myślę, że na pewno będziecie zadowoleni z tego, co wymyślę. Dobrze, ja już, moi kochani, tutaj nie pierdzielę głupot, tylko przechodzę oczywiście do otwierania skrzynek, bo na to każdy czeka. Dobrze, moi drodzy, także już przechodzimy sobie oczywiście do strony głównej, gdzie są nasze skrzynie. No, bo dłużej się ładować nie może. Oczywiście. Dobra. Od czego by tutaj może zacząć? Ta wygląda fajnie na sto milionów. Stokka. No, skórki dość ciekawe, bym powiedział, nawet bardzo ciekawe. Noże. Rękawiczki, tak? O, jedne rękawiczki. Otwórz, Enter. Dobra, no to polecimy sobie z jedną, zobaczymy, co wypadnie. No, no. Kurde, no nie, nie, nie ma tragedii, nie ma tragedii. M cztery wpadła. Za trzy dwadzieścia siedem. Dobrze. No to idziemy dalej. Za siedemdziesiąt cztery. No to już jest takie trochę droższe. Dużo droższe. A to są za punkty. Mhm. Dobra, myślę, że możemy otwierać sobie dalej kolejną skrzynkę. Otworzymy. O, ta fajnie wygląda. Zobaczymy, co w niej jest. O, jakby ten U S P wpadł. Chociaż nożyk też by był naprawdę ciekawy. Dobra, zobaczymy, co wypadnie z tej skrzyni. O, tam był starter, to było piękne. Oho. No i niebieski. Nie? A dwieście pięćdziesiąt. Franklin sześćdziesiąt trzy. Super.
Ej, ja nie wiem, albo mi ta strona muli, albo nie wiem, albo ja mulę. Dobra, o, tutaj są jakieś ten. To otworzymy sobie może, zobaczymy tą, co to jest. To cztery dni. Za trzy, prawie pięćdziesiąt. Dobra, chyba nie wiem, czy jest warto otwierać, bo... Dobra, otworzymy. Trudno. Pewnie nie wypadnie nic ciekawego. No, P dziewięćdziesiąt. O, Dragon Lore. No niestety. Wiedziałem, że tak będzie. Janusz, case. Skrzynka Janusza. No, dość ciekawe. Dobra, otworzymy sobie dwie. No, ciekawe. Tam kostki poleciały. Oho. Dobra. Dobra, to od razu sprzedaję. I to też. Mhm. Skrzynka Janusza, dobra. Nie ma jakiejś takiej zadyszki? To są za jakieś punkty, czyli pewnie za to, co zbieram. Dobra, zejdziemy, to, to jest bardzo drogie. Dro o, wow. sto pięć, dwieście nawet. Nie no, to chyba mnie raczej na pewno nie stać. Dobra, zobaczymy, co jest tutaj za trzydzieści dwa. Mhm. Aha, to jest Alin. A nie, dobra, tutaj na dole to już nie ma sensu. Dobra, tamto na dole już nie ma sensu, żeby... O! A, to są za punkty, to nie, nie, nie. Myślałem, że zadycha coś tutaj jest. Dobra, zobaczymy tą babę. Co z tej baby wypadnie? Pewnie nic jak zwykle, ale A K czterdzieści siedem Asimov. To by było piękne. Otworzymy sobie dwie. I poszło. No, Noir! Stój, stój! Jest! Mam neo-noir. Kurde, tani. Ale gitara, mam stan pewnie do dupy. I Guardiana mam. No, to, to, to powiem wam, że nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Później sobie to policzę, zobaczę, czy w ogóle coś się zwróciło. Nie ma tragedii z tej skrzyneczki, bardzo fajna. Nie no, te to są za drogie, naprawdę.
Czekaj. Yy, chyba, że... Nie, dobra. No to baba, baba była dobra. dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden. Dobra, a otworzymy sobie tą za cztery trzydzieści. Zobaczymy. A, no nóż Bowi. Dobra, słuchajcie, otworzymy sobie też dwie. osiem siedemdziesiąt osiem. Ale już poszło, poszło. No jakby tutaj coś wpadło, to... Dobra, tutaj jest M cztery i tutaj jest A K. Safari Mesh. Dobra, to od razu sprzedaję. Dobra, to też sprzedam. I otworzę jeszcze raz. No, trzymajmy kciuki. O Jezus. O kurde. Mało brakło. Za dwieście pięćdziesiąt asimów. No to bardzo ładnie. To od razu won. Asimowa zostawiam. Jeszcze mamy dwanaście euro. Dobra, zobaczymy to, co to jest My C S G O kropka net. O, tutaj sporo jest tego. O, bardzo dużo nawet bym powiedział tego jest. Ale jest i też dużo gówna. Dobra, otworzymy sobie jedno. Zobaczymy, co to pójdzie w ogóle z tego. Pewnie nic. Stój, stój! Kurde, pe-, ja! See you later. Dobra, jeszcze raz otworzymy. No, mogłoby coś naprawdę dać tutaj. Jakby taki neo-noir wpadł, to byłoby... Kurde, przeleci. Nie? Jest? Mam C X-a. <laughs> Trochę bardzo tani, ale no jest, dobra. <laughs> Dobra. Nie ma tragedii. Mogło być naprawdę dużo gorzej. Mało brakło, widzieliście. Yy, jeszcze mnie ta zastanawia za dwa osiemdziesiąt osiem. Dobra. Otwórz. Poszło. Stój! Kurde. Glock osiemnaście. No oczywiście.
Dobra, sprzedaj to. Mam zero piętnaście tego żółtego czegoś. Dobra, przechodzimy w mój profil. O, wygraj gotowe. Tak, super. Y, moi drodzy, myślę, że no ten neo-noir bardzo super skin. Podobał mi się. Bardzo mi się podoba ten skin. I P dwieście pięćdziesiąt też jest bardzo ciekawym oraz P dwieście pięćdziesiąt Asimov i See You Later. I słuchajcie, myślę, że, że opening był dość, dość spoko dzisiaj. Poleciało też sporo oczywiście dziadostwa, ale poleciało też dobre skiny. Dwa dobre skiny, nawet trzy bym powiedział, bo to też Guardian też jest bardzo fajnym skinem. Dobrze, i myślę, że otworzymy jeszcze sobie coś na tej stronie, albo oczywiście będziemy otwierać. Na razie opening, tak jak mówiłem, był spoko. I moi drodzy, myślę, że do następnego spokojnego wieczoru. Trzymajcie się, mordki. Elówka.